W 10. wydaniu Pulsu Brzegu. W akwenie przy ulicy Korfantego grasuje sum. Nowa iluminacja brzeskiego ratusza. Ekofestiwal i rozpoczęcie lata na brzeskiej Marinie. Niedawno na murze okalającym dawne gimnazjum piastowskie przy ulicy Bolesława Chrobrego pojawiły się grafiki według projektu autorstwa Tomasza Frąckiewicza. Grafiki wykonane zostały technologią cyfrowych murali. Łącznie pojawiło się 21 takich obrazów, które będą prezentowały herby Brzegu od najstarszego do tego, który obowiązuje dziś.
Jest to świetna okazja do tego, żeby pokazać, jak nasz herb rozwijał się na przestrzeni wieków, skąd mamy nazwę Altaripa, Wysoki Brzeg, Wysoki Brech, a w końcu Brik i obecny Brzeg. Więc jest to tak naprawdę nic innego jak krótka lekcja historii, którą możemy sobie zobaczyć na zewnątrz. Nie musimy spędzać czasu w budynku, w którym przygotowana została ekspozycja, ale wychodzimy, korzystając ze świeżego powietrza, z miłego czasu spędzonego z rodziną albo pędząc między domem a pracą i uczestniczymy w pewnej lekcji historii. Zobaczymy na tych ścianach stare pocztówki przedstawiające fragmenty brzegu, które tak naprawdę już nie istnieją, bo jest tam pokazywana na przykład Pierzeja Zachodnia, która po 1945 roku została wysadzona i niestety brzeg tego nie ma. Zobaczymy starą ulicę Zamkową, która też już zupełnie inaczej wygląda, a obecny jej charakter jest niczym innym, tylko nawiązaniem jakby do architektury tej jeszcze przedwojennej. I to zobaczymy tutaj na tych ścianach.
Mam nadzieję, że to zainspiruje Państwa do tego, aby bliżej poznać historię swojego miasta, a w przyszłości cieszę się ogromnie. W tym budynku powstanie Muzeum Dziedzictwa i Kultury Kresów, a więc ta część naszego miasta myślę, że stanie się jeszcze bardziej historyczna i będzie przyciągała turystów.
Czy liczba mieszkańców naszego miasta się zwiększa czy zmniejsza? Czy osiedla się tu dużo osób przyjeżdżających z innych miast? Nowe bloki mieszkalne wyrastają jak grzyby po deszczu, a deweloperzy nie mogą narzekać na brak chętnych do zakupu mieszkań. Jak to jest? Czy Brzeg się kurczy, czy rozrasta? O tym, jakie są najnowsze trendy demograficzne w naszym mieście, rozmawialiśmy z kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Brzegu.
Biorąc pod uwagę statystykę mieszkańców Brzegu, w ostatnich 5 latach niestety jest tendencja spadkowa. Spowodowane to jest m.in. mniejszą liczbą urodzeń dzieci, noworodków, natomiast większą ilością zgonów. Ponadto zaobserwowaliśmy też, że jest więcej osób, które się wymeldowują, a mniej osób, które się zameldowały w Brzegu. Oznacza to, Że między innymi na przykład mieszkańcy przemieszczają się ze względu na pracę, zameldowując się w danej gminie. Młodzi ludzie poszukują pracy w dużych, większych ośrodkach albo wyjeżdżają za granicę. Liczba mieszkańców Brzegu według stanu na 31 grudnia wynosi około 33 836.
Nowa iluminacja brzeskiego ratusza to swoiste zwieńczenie kompleksowego remontu tego renesansowego obiektu, który rozpoczął się 5 lat temu. Instalacja, która powstała we współpracy gminy Brzeg ze spółką Tauron Nowe Technologie, liczy około 160 LEDowych lamp, które są zarówno rozwiązaniem przyjaznym środowisku, jak i energooszczędnym, a do tego z pewnością ukazują XVI-wieczną perłę renesansu w pełnej krasie. Na tym jednak nie koniec współpracy pomiędzy gminą Brzeg a firmą Tauron Nowe Technologie. Podświetlony został również budynek brzeskiego magistratu oraz wymienione zostało oświetlenie uliczne miasta. Na całym świecie w coraz większej liczbie miejsc pojawiają się automatyczne defibrylatory zewnętrzne. Te małe urządzenia mogą pomóc uratować życie w sytuacjach, w których u kogoś dojdzie do nagłego zatrzymania krążenia. Tego typu urządzenie pojawiło się niedawno przy budynku Nadleśnictwa Brzeg w Parku Wolności.
Znajdujemy się przed siedzibą Nadleśnictwa Brzeg. To tutaj na co dzień bardzo wiele osób spaceruje. Nieopodal jest plac zabaw, przychodzą rodzice z dziećmi, dziadkowie z wnukami. To urządzenie będzie tutaj, powiedzmy w cudzysłowie, czynne całodobowo i jest właśnie dla społeczeństwa.
Defibrylator to niezwykle pomocne urządzenie w przypadku nagłego zatrzymania krążenia. Ta niewielka skrzyneczka użyta w krótkim czasie realnie zwiększa szanse na przeżycie takiej osoby. Jest to mały komputer z elektrodami, który wydaje komunikaty. Najwyższej klasy sprzęt wyposażony jest w kapsułę grzewczą oraz alarm, który załączy się w przypadku otwarcia kapsuły. Główną funkcją alarmu jest jednak jego ochrona przed kradzieżą, natomiast gdy potrzebujemy użyć defibrylatora zgodnie z jego zastosowaniem, nie powinniśmy obawiać się alarmu. Użycie defibrylatora jest dziecinnie proste i może być używane z powodzeniem przez osoby nieposiadające wykształcenia medycznego, czyli takich zwykłych ludzi. Tam, gdzie zajdzie taka potrzeba, na przykład na przystanku, w kinie, czy tak jak w naszym przypadku w Brzeskim Parku Wolności.
Najczęściej spotykany jest w dużych rzekach i zbiornikach zaporowych. Najbardziej aktywny jest po zachodzie słońca, a w ciągu dnia ukrywa się przy dnie. Z natury jest samotnikiem, a zimą nie żeruje. Choć rzadko pojawia się w małych akwenach, to, jak potwierdzili wędkarze, potężny sum grasuje w zbiorniku wodnym przy ulicy Korfantego. Nieskutecznie próbowano go wyłowić i jedno jest pewne, jest tam nieproszonym gościem.
Tematem takim przewodnim dzisiaj są łabędzie.
Para łabędzi niemych, która tu gniazduje od wielu lat, ma w tym roku 7 młodych. No i problem w tym, że nie wiemy, ile dożyje ich do jesieni, czyli do momentu, kiedy zaczną latać, ponieważ w basenie, nie wiem, czy Państwo wiecie, jest taki mniej więcej sum wielki i on niestety spożywa wszystko, co jest z mięsa w wodzie. W poprzednich latach tej parze generalnie udawało się wychować zaledwie jedno młode, mimo że się kluło 6, 7, 8 młodych. Tą rybę wpuszczono pewnie niewielką, ale ona w ciągu tych kilku czy kilkunastu lat wyrosła na grubo ponad metrowego osobnika. No i on chce jeść, tak, ten sum, więc spożywa co tylko można. Będzie łapał i ryby, i żaby, złapie kaczkę, perkoza, łyskę, młodego łabędzia, czy też jakiegoś szczura, piżmaka, o ile tutaj się pojawi. No a normalnie on by występował w Odrze czy w Nysie Kłodzkiej, a nie w takim akwenie jak tutaj. No niestety został wpuszczony, no i robi spustoszenie. Rozwiązaniem optymalnym byłoby go wyłowienie, no i albo na obiad zjeść go, albo wypuścić do jakiejś innej wody, najlepiej do Odry. Obecność suma to także kłopot dla samych wędkarzy, ponieważ sum, zjadając wszelkie ryby, unicestwia populację tutaj i płoci, krasnopióra i innych ryb karpiowatych, przed leszcza, karasia. No i w ten sposób jest jedna duża sztuka i trochę małych. I więcej w sumie tu z ryb jest naprawdę niewiele. Chodzi o to, żeby tu mieszkańcy mogli się cieszyć obecnością różnych gatunków ptaków wodnych. To miłe i dla oka, i dla miasta, takie spektakularne wręcz, że brzeg jest tak bogaty, piękny. No mamy suma w wodzie, którego nie widzimy i który wyżera to, co jest ładne. No i tyle. Kurka wodna. Ale to nie przekleństwo, tylko informacja, że tutaj w tym rejonie basenu ma rewir para kurek wodnych, kuzynek łysek, derkacza, kureczki zielonki czy kropiatki. Ta informacja również jest po to, żeby Państwa uświadomić, że będą wycieczki od końca maja do września nad basenem, które będę prowadził dla mieszkańców miasta i w ogóle wszystkich chętnych, po to, żebyście Państwo poznali ciekawą przyrodę, florę i faunę tego miejsca, bardzo urokliwego, a mało znanego.
Niektórzy się ich boją i unikają, ale zdecydowana większość lubi miód, który produkują.
O pszczoły trzeba dbać, bo odgrywają kluczową rolę w środowisku. Doskonale wiedzą o tym uczniowie Publicznej Szkoły Podstawowej nr 1 w Brzegu, którzy niedawno wzięli udział w Światowym Dniu Pszczoły. W ramach obchodów tego święta w Jedynce zorganizowano konkurs na budkę dla owadów. Prace konkursowe uczniów zaprezentowała naszej redakcji dyrektor szkoły Dorota Majewska.
Jesteśmy szkołą promującą zdrowie i dzisiaj także powstaje w naszej szkole ogródek sensoryczny, przyrodniczy. Dzieci sadziły warzywa, kwiaty, zioła. Te domki będą ozdobą naszego ogrodu, zawisną właśnie w szkole. Dzieci będą miały okazję obserwować, kto zagości, zamieszka w tych domkach i chronimy w ten sposób przyrodę, uczymy dzieci, że pszczoły, owady, wszystkie zwierzęta są naszymi przyjaciółmi.
To skrupulatnie Karina robiła wszystko z dziadkiem. Kroili, cięli, wiązali i cały ten szkielet to zrobił dziadek. A Karina we wszystkim pomagała. I to jest taka była wielka radość.
Zbieraliśmy na łąkach, polach, w lasach szyszki. Fajnie było zrobić domek z wujkiem, żeby uratować owady.
Mama trochę pomagała te rzeczy, których zrobić nie mogłem. W galerii zobaczyła akurat taki fajny wymyślony jak wieżowiec. Odgapiła trochę, trochę ucięła połowę od tamtego domku i tak wymyśliła właśnie. Zbudowaliśmy ten domek głównie dla pszczół, a tak normalnie dla owadów. U babci mech rośnie, szyszki pozbieraliśmy, bo ma takie dwa drzewa szyszkowe. Trzciniak, tę trzcinę zbieraliśmy nad Babilochem.
Burmistrz Brzegu wraz z brzeskimi przedszkolakami odsłonił Słoneczko, Order Uśmiechu. To symbol międzynarodowego odznaczenia nadawanego za działania przynoszące dzieciom radość. Order Uśmiechu umieszczono na skwerze przy Placu Dworcowym w piątą rocznicę nadania tytułu Miasto przyjazne dzieciom dla Brzegu.
Odsłaniamy słoneczko, Order Uśmiechu, po to, aby przypomnieć, że 5 lat temu Brzeg był stolicą praw dziecka, że dzieci są dla nas najważniejsze.
W uroczystości odsłonięcia postumentu nie zabrakło wspomnień związanych z rocznicą, życzeń złożonych najmłodszym mieszkańcom naszego miasta przez burmistrza oraz chwili zabawy przy dźwiękach dziecięcych przebojów. Brzeskie Centrum Kultury, jak co roku, zorganizowało wielkie święto z okazji Dnia Dziecka. Dla najmłodszych przygotowano wiele atrakcji, w tym m.in. stacje talentów, warsztaty artystyczne, słodkie niespodzianki. Po raz pierwszy pojawiły się także nowe, wielkie maskotki BCK, Miś Showman i Wiewiórka.
Na scenie prezentowali się z kolei artyści sekcji wokalnej, musicalowej i teatralnej BCK. Tego dnia żadne dziecko w Brzegu nie było smutne, a wspólną zabawę koordynowali animatorzy i instruktorzy.
Na konkurs, który ogłosiliśmy w Brzeskim Centrum Kultury, nadeszły prace z wielu zakątków świata. W tej chwili nasza impreza jest już, można śmiało powiedzieć, międzynarodowa. Mniej więcej połowa pracy jest z Polski, natomiast połowa z zagranicy. Ta wystawa jest na wysokim poziomie. Rzeczywiście te prace, które do nas dotarły z całego świata, no, naprawdę pozwoliły stworzyć bardzo, bardzo interesującą wystawę.
Wszystko mi się w tej fotografii otworkowej podoba. Najbardziej podoba mi się to, że z jednej strony wymaga ona pracy i przygotowań i naprawdę myślenia, a z drugiej strony efekt często bywa nieoczywisty i nierzadko zaskakujący. My nie wiemy, jaki obraz zostanie naświetlony, my możemy przewidywać.
Fotografią otworkową zainteresowałam się, bo jest ona jest nieprzewidywalna. Nigdy nie wiadomo, co się stanie. Planuję zrobić coś innego, a wychodzi magia. Magia po prostu dzieje się w ciemni i chyba za to kocham fotografię otworkową.
Ja w tych fotografiach najbardziej lubię taką eteryczność. One są inne niż fotografie robione klasycznie, czyli w tej chwili głównie cyfrowo, a te mają taką w sobie magię. To jest trochę jak sen, który trwa i trwa i trwa. Takie są dla mnie te fotografie. One powstają czasami bardzo długo, kilka miesięcy nawet jedna fotografia. I to jest w nich niesamowite.
No to niesamowity projekt. I przyłączam się do pani Doroty, tego, co powiedziała Dorotka, że one są takie zwiewne, eteryczne, magiczne, piękne.
Co mi się podoba? No są to na pewno magiczne zdjęcia. Niesamowite. Tym bardziej jak dla mnie solarigraficzne, no bo ukazują pozorną wędrówkę słońca, czego nie możemy zobaczyć, że tak powiem, gołym okiem. Więc zachęcam do spróbowania, bo nie jest to takie trudne, jakby się mogło wydawać. <laughs>
Był dzień wolny, pomyślałem, że zbuduję aparat. Najpierw chciałem go kupić, ale później pomyślałem, że w sumie chyba nie taka jest idea tej fotografii, więc pomyślałem sobie, że go sam zbuduję. No i tak i na drugi dzień te zdjęcia jakby wykonałem i tak to zaczęło funkcjonować.
I'm Diana Pankova, I'm from Belarus. I'm participating in this exhibition for the second time. Last time was last year and now, and I hope I will be continuing participating in it in the next years too. This time I sent another topic that is very important for me because I like plants and trees, so I sent some pictures with trees, and one of them you can see behind me.
Wszystko jest ładne, <laughs> nie mogę wybrać tak całkiem wszystko, ale naprawdę wszystko jest ładne i bardzo ciekawe. To jest najważniejsze, może nie ładne, tylko ciekawe. Na przykład ten, to jest ciekawe, dwustronny mur, ale on sobą coś przedstawia, ten mur.
I jak tak na niego się patrzy, to sobie coś niecoś przypominam ze swojego dzieciństwa.
Skąd pomysł na słodko-muzyczny taras BCK?
Pomysł się wziął, to jest prosta sprawa, prawda? Mamy taras w Brzeskim Centrum Kultury, to też coś na tym tarasie trzeba zrobić. Dawniej w tym pomieszczeniu, gdzie stoimy w tej chwili, mieścił się klub nocny, który bardzo miło wspominam, czyli Tip Top. Wtedy taras był nieużywany, była używana knajpa, a teraz knajpy nie ma, używamy taras.
Nie spodziewałem się, że będzie tak fajnie. Nie spodziewałem się, że tyle biletów pójdzie. Nie spodziewałem się, że będzie taka publiczność. No i nie spodziewałem się, że znajdę dwóch muzyków, których znalazłem dosłownie wczoraj wieczorem. Zgodzili się zagrać ze mną. Także zespół jest świeżuteńki. Ta muzyka niby jest taka sama, niby są podobne utwory do siebie. To jest te 12 taktów, ale za każdym razem, gdy gramy, gramy inaczej. Są inni ludzie, inni muzycy. Raz zagra się dobrze, raz zagra się źle, raz zagra się wspaniale. I to właśnie daje tą moc, nie? A poza tym rzeczywiście dochodzą jakieś nowe utwory czasami gdzieś tam, żeby coś zmienić. No, czasami improwizujemy, jest dużo improwizacji w tym wszystkim. No, tak jak na przykład dzisiaj. Dzisiaj jest bardzo dużo improwizacji. Nawet nie myślimy za bardzo o tym, żeby coś nagrywać, tak jak większość zespołów nagrywają płyty. No nas to nie interesuje. My chcemy grać po prostu na żywo, przed publicznością. Może kiedyś coś takiego się trafi, że płytę nagramy.
Bardzo lubimy ten zespół, dlatego chodzimy.
No ja uważam, że Blues Galeria to rewelacyjny zespół bluesowy brzeski. No i pan Modzelewski to w ogóle dusza chyba tego <laughs> zespołu, bo tu kiedyś był Tip Top, ale teraz był jakiś zagrożony czymś jakimś tam, że nie wolno było nic tu robić. Ale to bardzo dobry pomysł, naprawdę. Świetny.
I wracałem do domu i słyszałem taką słodką, spokojną, bluesową muzykę. No i tak miałem ominąć kościół, ale myślę, nie, coś tu się fajnego musi dziać. Wyszedłem, patrzę, a to ktoś wreszcie pomyślał, żeby nasze brzeskie rodzime wielkie talenty wykorzystać do tego, żeby zabawić nasze miasto, stworzyć fajną atmosferę. No super sprawa, naprawdę jestem tu zachwycony tym pomysłem. Mam nadzieję, że to będzie cykliczne i że ten taras będzie wykorzystany właśnie do takiego celu. Ja poszedłem na górę, no ale niestety jestem tutaj z pieskiem i muszę podziwiać to z dołu. <laughs>
Myślę, że powinny być częściej takie organizowane no, uroczystości czy jakieś takie spotkania dla wszystkich naszych brzeżan, bo mamy piękny Brzeski Dom Kultury. Aczkolwiek jestem pierwszy raz, ale jest całkiem przyjemnie.
Brzeg jest piękny, bluesowy, zawsze był ten blues w Brzegu. No i powinno to być jeszcze więcej, jeszcze więcej po prostu tego.
Myślę, że warto by było popierać takie imprezy i jeszcze bardziej popularyzować, bo potrzebujemy muzyki na żywo, potrzebujemy zbliżenia artystów z widownią, potrzebujemy zbliżenia ludzi do kultury szeroko rozumianej i Jak najbliższej temu, żeby ona wychodziła właśnie na ulicę, wychodziła do ludzi, żeby się nie zamykała gdzieś w zamkniętych przestrzeniach, nie była kulturą elitarną, tylko dochodziła do jak najszerszego grona.
Ostatni weekend czerwca upłynął w Brzegu w piknikowej atmosferze. W sobotę i niedzielę 26 i 27 czerwca na Marinie oficjalnie przywitano lato. Pierwszego dnia odbył się tam Ekofestiwal, który współfinansowano z funduszy unijnych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego na lata 2014-2020. W programie znalazły się m.in. koncerty muzyczne, minitargi ekologiczne, a także konkursy dla mieszkańców miasta. Drugiego dnia odbyła się z kolei impreza nawiązująca do tradycji Nocy Świętojańskiej, którą zrealizowano pod nazwą Rozpoczęcie lata na Marinie. Na scenie prezentowali się m.in. lokalni artyści oraz zespoły muzyczne. Przez 2 dni można było także spróbować jedzenia z całego świata, bo imprezą towarzyszącą był zlot food trucków. Lato w Brzegu można uznać za oficjalnie rozpoczęte. To już wszystkie informacje w 10. wydaniu Pulsu Brzegu. Zachęcamy do słuchania Radia z Pasją Brzeg, a także sprawdzania informacji na stronie www.bck-brzeg.pl.